Trzeci dzień odmładzania się o piętnaście lat. Dzisiaj pełnoprawny, pełnometrażowe obciążenie. I to był ostatni dzień, piętnastego czerwca, kiedy można było zdobyć odznakę za przejechanie na jednej sesji dziesięć mil, czyli szesnaście kilometrów, więc wziąłem się ostro do roboty.
Krótka przerwa na nawodnienie przed dziesiątym kilometrem. Mamy w ogóle w Radomiu maraton. Tutaj za mną biegną uczestnicy, ale nie ma co, lecimy dalej, trzeba zrobić te szesnaście kilometrów w jak najlepszym czasie.
Tyłek dosyć mocno bolał, ale finalnie z przerwą.
Mamy siedemnaście kilometrów w pięćdziesiąt sześć minut. I się zgrzałem. Statystyki tego przejazdu masz na ekranie razem z mapką. Spalone jeszcze dodatkowo ponad sześćset kalorii i to jest chyba najważniejsze.